Dzień dobry, moi kochani, witajcie w nowym vlogu. Rozpoczynamy sezon i lecimy na weekend do Torunia. Kemping Tramp. Jedziecie z nami? Chodźcie. Moi kochani, my już w drodze. Mamy 100 km za sobą do Torunia. Przed nami prowadzi Agnieszka Kampera, pokaż misiu, z Arturem i Zolą. Droga bardzo fajna, równa. Ja nigdy tą drogą żeśmy nie jechali. Pogoda była, jak żeśmy wystartowali. Słoneczko nam wyszło na powitanie.
Ale ogólnie jest ciepło.
Ogólnie jest ciepło, no 16 stopni jest, także jest fajnie, nie ma wiatru. Jak żeśmy wysiadali, to mieliśmy małą przerwę. No i tyle, no to zmierzamy ku przygodzie. <laughs> Jeszcze raz pokaż na Agnieszkę, świetnie prowadzi samochód. Ach, i mamy oczywiście łączność, Artur zorganizował. <laughs>
Żeby się nie nudziło.
Tak, żeby się nie nudziło. Halo, halo, czy mnie słychać? A jednak słychać. A no już nic. Dobra, dzięki, cięcie. Dzień dobry, moi drodzy. Witajcie w nowym dniu. Dzisiaj poranek, szybka kawa i lecimy zwiedzać Toruń. Zobaczcie, jak blisko stoimy drogi. Słońce nas wita, jak Gosia mówi. W opiniach mówili, że jest bardzo głośno w tym kempingu, że nie można się wyspać. Było głośno?
Nie.
Odrobinę. Odrobinę głośno, ale... I też mówili, że tu pociągi jeżdżą, że strasznie słychać. Może dwa trąbnięcia, sygnały. Tak to było okej, naprawdę. Także dzisiaj przed nami dzień zwiedzania. Idźcie z nami? Chodźcie. Idziemy, moi drodzy, na Stare Miasto. Fajnym mostem. Żelaznym, nitowanym. Pięknie. Wisła piękna. Piękne tu w ogóle są rejony. I Stare Miasto tak robi wrażenie widokowo z mostu, że po prostu jestem w szoku. Szkoda, że tyle lat minęło, dopiero jesteśmy w pięknym Toruniu. Zobaczcie. Artur z Agnieszką i Zolą. No i nasza brygada zolciaków.
Pomału idziemy, widzimy się za chwilę. No i dotarliśmy wreszcie na chyba główne centrum. Znajdujemy się niedaleko pomniku Kopernika. Chłopaki oczywiście tradycyjnie po lodziku. I zwiedzamy. O, już muszę się wrócić. Tak? Co możesz?
Żabkę.
A już się zaczynają suweniry. <laughs> No niestety chyba dzisiaj nie jest nam dane nakręcenia żadnego vloga. Wszyscy się gdzieś rozeszli. Ale za mną jest dwór Artusa, zobaczcie. Świetny teren. Pięknie. Pierwsza, 13. No i dotarliśmy do domu, zobaczcie kogo? Domu Kopernika. Ojej, wysoko. Kuś? Kuś dzisiaj nie chce być medialny. Masz ławeczkę, można sobie usiąść tu przed ławeczką. Przed domem Kopernika, zobaczcie. O. No i kochani, tuż obok domu Kopernika, skręcając w lewo na najbliższym skrzyżowaniu, jest też warte zobaczenia Muzeum Zabawek. I chciałbym tam wejść, zaraz pewnie wejdziemy. Galeria Sztuki Wazownia. Bardzo fajny budyneczek. Te okienice robią wrażenie. Fajnie. A nasz przewodnik szuka nowego miejsca, żebyśmy zwiedzili. Obowiązkowego na punkcie zwiedzenia Starego Miasta w Toruniu.
Moi kochani, po całym dniu chodzenia, zwiedzania zajrzeliśmy do baru Małgośka. Bardzo za dobre jedzenie, takie domowe, za przystępną cenę. Także polecamy wszystkim. Tuż obok, naprzeciwko, zobaczcie, jaki jest ciekawy obiekt. Jakie figury, rzeźby w oknach. Bardzo fajne. Ach, to jest ośrodek czytelnictwa chorych i niepełnosprawnych. Fajne. Okej. Dobra, idziemy dalej, co? Bar Małgośka. Olbrzymie kotlety. Schabowe. A, i dobry kompot jeszcze jest. Fajny. To teraz jeszcze może podsumowanie. Krótkie. Za te cztery dania, cztery kotlety schabowe, 4 surówki, 4 kompoty, 3 porcje frytek i jedne ziemniaków. Zapłaciliśmy 160 zł. Całkiem dobrze, całkiem fajna cena i bardzo dobre jedzenie. No i jesteśmy pod słynnym Pan Precel. Patrzmy, bierzemy jakieś precelki. Co wybieracie, chłopaki?
Przecież z miód.
No to nie możesz. A jakie chcesz tam?
Ja czekolada i pistacje. O tak.
Tak?
No. Dobre.
No dobra.
Ja mówię to wolczak. Mleczna czekolada i
Dobrze. No to zamawiamy. <laughs> Nie wiem, po tym weekendzie w Toruniu dość mocno chyba przytyjemy. Jak nie obiad, to lody, to teraz <laughs> gofry znowu.
Ja?
Tuż przy samym pomniku Kopernika, słuchajcie, są gofry, lody. No cóż, idziemy działać dalej. Zamawiamy. No, moi kochani, bycze jądra na grzance. Marcin Bal mi wczoraj rzucił challenge z baluchów, więc zaczynamy. Trochę się obawiam, bo ta grzanka myślałem, że będzie mniejsza, ale jest olbrzymia jest. No dobra, a teraz ten moment byczego jądra.
Pokaż. Pokaż.
Ładnie pachnie.
I ładnie wygląda.
Pikuś, Marcin, zjem całe. Mega.
Jak smak porównasz? Do czego?
Do takich kotletów, co żeśmy kiedyś robili.
Sojowe?
Tak, do kotletów sojowych, no. O, to dobre porównanie. To jest dobre porównanie. Kotlet sojowy. Smakuje kotlet sojowy. No.
Na luzie. Pycha.
Nie takie straszne, tak? Jakby to jest napisane.
Nie. Będziesz musiał przyjechać tutaj. I zjeść. Ja już wiem, że wygrałem z tobą. Pycha, dobra, moi drodzy. Ja kończę. Tu mi, pokaż mnie. <laughs> Bo twarz mi się cieszy. Banan, pyszne, dobre. Do usłyszenia później. Już. Raptem 5 minut maksymalnie. Naprawdę smakowało to. Grzanka duża, bardzo duża. Fajne smaki, moje klimaty. Zapraszam wszystkich do Karramby. Nie tym wyłączam. Sobota po południu. Dość mocno. Dzieciaki z wujkiem Arturem i z Olą poszli już dawno do przyczepy na pole kempingowe. Razem z psami, bo już byli zmęczeni. A ja tu z dziewczynami jeszcze zostałem. Poszliśmy sobie jeszcze do restauracji Mecena i do restauracji Karramba. Jeden z moich kolegów rzucił mi wyzwanie, co bym spróbował byczych jąder. No i podjąłem wyzwanie. <laughs> Zobaczycie później. A ja się już pomału zanim będę żegnał i wracamy na kemping. Jeszcze krótkie spojrzenie tylko na Toruń. Przepiękny dzień dzisiaj, słoneczko. A nasz kemping jest, moi drodzy, a tutaj, za tymi drzewami. Tam idzie oczywiście Gosia z Agnieszką. Pogoda nam dopisała w ten weekend bardzo. Super, jak na zamówienie, moi drodzy. Sporo żeśmy zobaczyli, ale ten Toruń, żeby tak zobaczyć dogłębnie, na spokojnie, myślę, że 2 dni, 2, może nawet 3 dni. Śliczne miasto. Mnóstwo atrakcji, sporo ludzi, także jest co zwiedzać. A teraz idziemy trochę na kemping poleżakować.